Cześć, witajcie, z tej strony Krzysiek z kanału Psi Przyjaciel. Tak jak wczoraj pisałem na Facebooku, oczekiwałem przesyłki, właśnie dzisiaj ona do mnie dotarła. A co to jest? Zobaczycie za chwilę. Rozpakujmy je. A więc mamy tu taką oto paczkę. Myślałem, że, że to opakowanie będzie trochę in, inaczej zrobione, ale, ale to, to mniejsze z tym. Nie będzie to takie typowe rozpakowanie, bo nie mam przy sobie kamerzysty. Mam tylko jedną rękę i, i tutaj i nóż, y, którym muszę odpakować tą, tą folię, więc nie jest to aż takie profesjonalne i fajne do oglądania. No więc rozpakujmy tą folię. I tu naszym oczom już się okazał materac. Materac już rozpakowaliśmy, czyli możemy tą folię wyrzucić. Jest to legowisko materac, które zamówiłem na Allegro z firmy Hapy Dog. Link do aukcji będziecie mieli w opisie. Za to legowisko zapłaciłem sto dwadzieścia złotych plus dwadzieścia złotych przesyłka, czyli wyszło sto czterdzieści złotych. Pod spodem oczywiście jest suwaczek i to jest wszystko zdejmowane i ten pokrowiec można dać do prania. Trochę jestem zasmucony tym, że musiałem zrobić w swoim pokoju przemeblowanie, chociaż przydało się to także, bo tak trochę jest inaczej w pokoju, ale musiałem kilka rzeczy poprzesuwać i nawet kilka po, powyrzucać z pokoju. Zobaczymy później, jak to będzie. Muszę wam powiedzieć, że ten materac nawet jest wygodny dla ludzi, że tak powiem. I wcale bałem się, że on będzie za duży, że się nie zmieści, on się zmieści, trochę wystaje, ale tak jak tu mówię, jakby było o tyle o tyle krótszy, czyli tak równo z komodą, to, to wyglądałby on nienaturalnie, a jak Jenny się na nim rozłoży, to, to wcale aż nie jest taki duży. Yy, oczywiście klatkę ona ma. Zobaczymy, co będzie dalej, co ona wybierze do spania, bo chciałbym, żeby spała, że tak powiem, na luzie, na wolnej przestrzeni, w cudzysłowie, a klatkę będzie miała tylko, gdy będziemy gdzieś wyjeżdżać. Zaraz pokażę Wam, jak to wygląda w pokoju, yy, przemeblowane teraz, gdzie stoi klatka, gdzie jest to legowisko.